Kubuś to mój najlepszy chłopak jest. Wiesz, na wczasy wyjeżdża teraz.
Państwowe?
Nie, no normalne takie.
A, widzisz, ja też kiedyś jeździłem z Jacusiem. A dokąd jedziesz, piękniś? Dokąd jedziesz, młody?
Muszę już iść.
To my pójdziemy sobie teraz z tobą.
A nic nie zjadłeś, Kubunia, poczekaj, no miło jest przecież, nie zjedz coś.
Pójdziemy z tobą, pójdziemy tam, gdzie idziesz, kolego piękny.
Idę do pracy.
Dobra, chodź. Kochana, zapakuj mu na to. Kubuś w detalu robi, musi iść, wiesz?
Tam chuja do pracy. Nie pierdziel, że wieczorem do pracy idziesz. Do dupy swojej idziesz. Zabierz nas ze sobą. Weź nas ze sobą do swojej dupy, pokażę ci, jak się rucha dupę w dupę.
Wydaje mi się, że powiedziałeś już swoje.
O! Ale to nie do mnie tak. Do mnie nie.
Do mnie też nie.
Dobra, yy, Kuba.
No i nie podobasz mi się.
Dobra, idź. Idź już, wiesz, yy, odezwij się do mnie, wszystko załatwimy przed wyjazdem, idź.
Nie podobasz mi się, kochaneczku.
Weź już, kurwa, Darek, daj mu spokój, dobrze? To jest, kurwa, mój człowiek, rozumiesz? Daj mu spokój. To jest, kurwa, fajny chłopak, to jest elegancki chłopak mój.
No elegancki, pewnie, że elegancki.
To kurwa daj mu spokój.
Ale nie podoba mi się. Niech idzie. Niedługo może mieć kłopoty. Już ma kłopoty. No idź, idź, pięknotku, idź. Gąski, gąski, do domu.